Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marek, a jesteście na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. W dzisiejszym filmie poruszymy temat, który pewnie wielu z Was interesuje, czyli mianowicie to, co dzieje się z kryptowalutami, jakie są możliwe scenariusze na nadchodzące miesiące oraz po prostu jak ten rynek będzie wyglądał w najbliższej przyszłości. Zanim do tego przejdziemy, chcę Wam bardzo gorąco podziękować za zbliżające się sześć tysięcy subskrybentów. Myślę, że w czerwcu, jeśli będzie tutaj okazja, w którymś z filmów również jakiś konkurs zrobimy, więc po prostu zostańcie z nami i oglądajcie aktywnie filmy, bo nigdy nie wiadomo, w którym filmie taki konkurs na oczywiście jakieś pieniądze w wybranej przez Was kryptowalucie będzie miał miejsce. Spójrzmy, jak wygląda aktualnie sytuacja na rynku kryptowalut. Ostatnie dni, nawet tygodnie są bardzo burzliwe i mamy tutaj ogromne wahania w każdą ze stron. Wczoraj był moment, w którym Bitcoin znowu kosztował około trzydzieści tysięcy dolarów. No widzicie tutaj trzydzieści dwa, ale były też niższe świece, więc no tak naprawdę jest ciężko, jest ciężko szczególnie psychicznie większości młodych inwestorów, tych początkujących, ale również starym wyjadaczom, ponieważ ta korekta, jeżeli nazwiemy to korektą, jest czymś po prostu dosyć niespotykanym nawet na rynku kryptowalut, więc ja współczuję, jeżeli chodzi o psychikę właśnie osób, które dopiero weszły na ten rynek, z tego względu, że takie rzeczy nawet nie miały miejsca na poprzedniej hossie. Były korekty trzydziestoparoprocentowe, trzydziestoośmio, prawie czterdziesto, ale obecnie korekta na samym Bitcoinie wynosi, wyniosła w najgorszym momencie pięćdziesiąt kilka procent, więc daje to bardzo dużo do myślenia i pokazuje, jak bardzo ten rynek był przegrzany jeszcze miesiąc temu. Więc od wczoraj mamy znowu małe odbicie i chociaż tutaj procentowo te liczby wyglądają naprawdę fajnie, no wiecie, czterdzieści procent, trzydzieści pięć procent wzrostu w ciągu tylko doby, no to tak naprawdę to i tak jest wzrost od tych największych spadków, czyli dwa tygodnie temu Ethereum kosztowało cztery tysiące czterysta dolarów, może ponad dwa tygodnie temu, ale około, a teraz jest to dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć, mieliśmy tutaj niecałe tysiąc osiemset dolarów wczoraj, tysiąc siedemset z małym haczykiem. To są wartości naprawdę już skrajne jak na ostatni czas i cofnęliśmy się tutaj rzeczywiście nie o krok, a o trzy kroki w tył i dzisiaj postaram się Wam przedstawić po prostu cztery scenariusze na to, co może się wydarzyć w najbliższym czasie. Pierwszym z nich to jest właśnie teoria supercyklu na kryptowalutach i fakt, że hossa po prostu nie skończy się jeszcze w tym roku, ale będzie, jakby to powiedzieć, taka przeciągnięta w czasie na najbliższe dwa lata, trzy lata może nawet. Będzie to taka super hossa, ale tak jak wspominałem w tym filmie, jeżeli ktoś go jeszcze nie widział, to zapraszam. Jest to obecnie najdłuższy film na kanale, jest w nim chyba najwięcej informacji dotychczas zebranych, zagregowanych i przedstawionych. Ma też, myślę, fajne opinie i ciekawe komentarze, więc warto tutaj wpaść. Załączę Wam do niego teraz link w prawym górnym rogu ekranu, żebyście mogli sobie potem do tego wrócić. No i mówię tutaj o tym właśnie, że Bitcoin, jak i reszta kryptowalut będzie być może rosła przez najbliższe parędziesiąt miesięcy. Ale podkreśliłem też, i to bardzo dosadnie kilkukrotnie, że jeżeli ten scenariusz się ziści, to przed nami będzie również bardzo wiele korekt, szarpania, takich dramatycznych więc wręcz spadków i przykład tego mieliśmy, trzymając się oczywiście tego scenariusza, no w ostatnim czasie. I tak naprawdę e, kryptowaluty tutaj trzy razy próbowały pobijać te swoje rekordy, aż w końcu nie wytrzymały. Też seria takich bardzo negatywnych wiadomości ze świata się skumulowała. Czy to była manipulacja? Być może tak naprawdę nigdy się tego nie dowiemy od, że tak powiem, źródła. Są osoby, które, jak wiecie, mają bardzo duży wpływ na rynek, robią oni często z nami co chcą i być może właśnie tak według nich miało być. No i były te wzrosty numer jeden w kwietniu, były wzrosty numer dwa na początku maja i wszystko fajnie, ale ta majowa po prostu tutaj już kreska wzrostowa nie przebiła bardzo tej kwietniowej, tak naprawdę kapitalizacja wzrosła te dwieście parędziesiąt, trzysta miliardów dolarów i to by było na tyle. Więc jak na kryptowaluty nie był to też jakiś taki, wiecie, spektakularny wzrost, chociaż odbicie było niezłe. No i potem mamy tutaj serię spadków. I to był ten spadek, który obecnie pokazuję pięć dni temu, gdzie wszyscy się zastanawiali, czy to już jest koniec. A na pewno większość z Was myślała, musicie to przyznać, że no dalej to już nie spadnie. Widzieliśmy też takie pozytywne bardzo odbicie w ciągu kilku godzin. Te kryptowaluty nam odbiły z poziomów bitcoinowych około trzydziestu tysięcy dolarów do czterdziestu dwóch tysięcy, nawet czterdziestu tysięcy. Ethereum też z tysiąca ośmiuset pięćdziesięciu dolarów odbiło na dwa tysiące dziewięćset i wszyscy już się tutaj ładowali, pakowali, nawet ci, którzy sprzedawali, odkupili drożej z tego względu, że myśleli po prostu, że zaraz to ucieknie i to taka chwilowa korekta, mocny pullback i szybki spadek. No ale otóż nie. Jak widzicie, pogłębienie korekty nastąpiło i wczoraj mieliśmy jego taką totalną akumulację bilion i dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. Taki był wynik tutaj na rynku. No i tak naprawdę znowu widzimy tutaj odbicie. No i jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat tego supercyklu, czym on jest i jak dokładnie polega, jeszcze raz odsyłam do tego filmu, ale tutaj właśnie pokażę Wam jeden z artykułów, który no bardzo ciekawie to opisuje. Mogę też link Wam załączyć w opisie i cały właśnie skupia się na tym, co będzie się działo i dlaczego ten supercykl być może się wydarzy. I chodzi tutaj tak w skrócie o to, że sytuacja na świecie jest jaka jest, jest koronawirus, jest po prostu krach w wielu branżach, inflacja pędzi jak szalona coraz bardziej w wielu krajach, szczególnie tych środkowoeuropejskich, w Ameryce Południowej, więc coraz więcej ludzi to dotyczy, dotyka i po prostu będzie to dotykać. Dlatego ludzie zwykli, tacy jak my, starają się szukać alternatywnych miejsc, gdzie tą gotówkę można przechowywać, żeby chociaż nie straciła na tej wartości, prawda? Tutaj pojawiły się kryptowaluty, a za nimi po prostu ogólnoświatowa adopcja i po prostu przyspieszenie tego rozwoju kryptowalut przez firmy takie jak PayPal, takie jak Revolut i przez instytucje bankowe, takie jak na przykład Goldman Sachs, które pokazały nam, że tym razem te kryptowaluty nie są takie złe, po prostu warto w to inwestować i te fundusze też pieniądze swoich klientów inwestują w te poniekąd ryzykowne aktywo. Dzięki temu ludzie utwierdzili się w przekonaniu, że kryptowaluty są ok, nie są już też takie niebezpieczne i być może będzie to dobra droga, żeby te pieniądze przechować i ewentualnie zarobić. No ale jeżeli dużo młodych, nowych inwestorów wchodzi na rynek, to ten kapitał też w masakrycznie szybkim tempie tutaj się akumuluje, tak? I spadek również może być dramatyczny. Giełdy są przepchane, coraz więcej ludzi się rejestruje na giełdy i powiem Wam szczerze po prostu ze swoich danych, bo też tutaj widzę na przykład ile osób z linków w opisie się rejestruje, to chociaż te spadki obecne są, mają miejsce niezaprzeczalnie, to ludzi na giełdzie rejestruje się tyle samo, co jeszcze dwa trzy tygodnie temu, jak byliśmy na szczycie. Więc to jest taka informacja ode mnie dla Was, ponieważ mnie to nic nie kosztuje i nie mam czego zatajać, że bardzo dużo ludzi dalej interesuje się rynkiem kryptowalut, rejestruje się, szuka możliwości właśnie inwestycji, więc nie do końca to na razie zniechęciło tych inwestorów i myślę, że może być ciekawie w najbliższym czasie. Teoria Wyckoffa to jest scenariusz numer dwa, który może się wydarzyć i już powoli ma miejsce. Jest to osoba, która urodziła się w dziewiętnastym wieku i był pionierem w technicznym podejściu do badania rynku akcji. Jest uważany za jednego z pięciu tytanów analiz technicznych. I tak naprawdę w wieku piętnastu lat podjął już pracę jako makler giełdowy w nowojorskim domu maklerskim, więc no, sami widzicie, miał dużo czasu, żeby zdobyć e, przeróżne informacje na temat rynku i jakieś swoje teorie wysnuć i nam tutaj teraz po sobie, że tak powiem, w takim spadku e, zostawić. No i pokażę Wam teraz bardzo ciekawy wykres, który on tutaj po prostu rozpisał i on ma też bardzo duże zastosowanie i częste zastosowanie na rynku po prostu akcji firm tradycyjnych, tak? Na rynku giełd papierów wartościowych, więc zaraz porównamy to, co się obecnie dzieje, z wykresami na kapitalizacji kryptowalut. Więc tu mamy taką fazę pierwszą właśnie, gdzie jest ta totalna akumulacja i nagły spadek. Jak widzicie, biorąc sobie taki wykres teraz z ostatnich dosłownie dziesięciu, kilkunastu dni, ten scenariusz jest podobny. Zobaczcie na tą tutaj linię spadkową. Mamy coś takiego, prawda? Podobnego. Potem jest takie małe odbicie, które można po prostu zilustrować mniej więcej w tym miejscu. No i kolejne spadki. I według mnie, jeżeli ten, te, ten po prostu scenariusz miał się też ziścić, to jesteśmy mniej więcej w tym momencie, więc być może przed nami, jeżeli będziemy tym trendem po prostu iść, w najbliższych dwóch, trzech, czterech dniach mogą być spore wzrosty dalej, a potem ewentualnie ostatnie testowanie e, po prostu ludzi, tego, że się wyprzedają, manipulacja wielorybów i po prostu spadek do najniższych wartości, jakie widzieliśmy, gdzie Bitcoin może kosztować wtedy dwadzieścia parę tysięcy dolarów, a Ethereum koło tysiąca pięciuset według mnie, tak patrząc na ten wykres. Więc jeżeli tak będzie, no to na pewno będzie ciekawie, bo ten spadek wtedy będzie już wynosił sześćdziesiąt parę procent na samym Bitcoinie.
E, I być może od tego momentu właśnie przed nami nastąpi odbicie. E, czy tak będzie? No zobaczymy, tak? Ja Wam po prostu w dzisiejszym filmie pokazuję takie scenariusze, które według mnie najbardziej prawdopodobne jest, że się wydarzą. Jest ich aż, aż... Są oczywiście aż cztery, bo nie ma lekko. Nikt Wam nie powie, czy te kryptowaluty będą rosnąć, czy spadać. Każdy subiektywnie podejmuje zdanie na ten temat. Ja nie daję porad inwestycyjnych, tylko pokazuję to po prostu z mojej perspektywy i na bazie mojej wiedzy, doświadczeń i informacji zagregowanych w jednym miejscu. Chcę Wam przekazać te najistotniejsze informacje. Jest ciekawie, tak jak wspomniałem, bilion dwieście osiemdziesiąt miliardów dolarów było już, czyli ponad bilion i dwieście miliardów dolarów spadku na łącznej kapitalizacji. I tutaj też jest fajny artykuł właśnie o metodzie Wyckoffa. Jest takie dogłębne wytłumaczenie na Akademii Binance. Jak widzicie, dosyć treściwy artykuł, ta tutaj strzałeczka scrollowania wolno się przesuwa. Polecam sobie przeczytać, bardzo łatwo go znaleźć w Google. Jest to na pewno ciekawe i nawet jeżeli ta teoria się nie ziści, to czegoś się nauczycie. dwadzieścia trzydzieści minut po prostu poświęcić i poczytać sobie na ten temat. Takie podstawy matematyczne, giełdowe i właśnie teoria, tutaj jego taka też indywidualna, przedstawiona w bardzo przystępny sposób. W ogóle tak, Akademia Binance jest fajnym miejscem, żeby się nauczyć wielu rzeczy. No scenariuszem numer trzy, który może się wydarzyć, to jest niestety prawdopodobieństwo bessy. Jak sobie porównamy właśnie te wykresy na CoinMarketCapie z poprzedniej hossy i tej obecnej, wchodząc sobie oczywiście tutaj w ten wykres całościowy, no to widzimy, że ten spadek w obecnym momencie jest nawet bardziej dramatyczny w ostatnich dwóch tygodniach niż ten przy zakończeniu bessy w dwa tysiące siedemnastym roku. Tu mieliśmy jeszcze, wiecie, takie podwójne, potrójne odbicie i dalej polecieliśmy. Jeśli tak będzie, to właśnie w najbliższym czasie również może się to wydarzyć i spadamy jeszcze niżej, tak? Ale to według mnie nie do końca po prostu te dane historyczne mogą być wymierne na każdej hossie, z tego względu, że tak naprawdę była jedna, no powiedzmy dwie takie hossy, gdzie już jacyś ludzie w większej skali uczestniczyli, tych danych było więcej. No i te dane są świeże, tak? Dosłownie osiem lat wstecz, to tak naprawdę nie wydarzyło się jeszcze wszystko, co mogło. Można domniemać, że będzie podobnie, ale każda hossa jest trochę inna i takie stricte bazowanie na tym, co się stało kiedyś, no niekoniecznie prowadzi do czegoś dobrego, prawda? No i tutaj bessa, czyli takie przybliżenie po prostu e, teraz formułką, co to jest, czyli rynek niedźwiedzia, utrzymujący się przez dłuższy czas spadek cen papierów wartościowych lub kursów akcji lub właśnie aktywów w formie kryptowalut. Nazwa pochodzi z angielskiego bear market, rynek niedźwiedzia, stąd symbolem bessy jest niedźwiedź, co nawiązuje również do niedźwiedzia podczas ataku. Uderza łapą z góry na dół. Przeciwieństwem bessy jest hossa, której symbolem jest byk. O bessie możemy mówić, gdy akcje firmy spadną o co najmniej dwadzieścia procent, ale to jest właśnie tutaj pokazane na przykładzie firm, tak? W kryptowalutach dwadzieścia do trzydziestu procent to jest normalnie korekta.
Jeżeli spadły akcje od, od dziesięciu do dwudziestu procent, mówimy o korekcie. Więc możemy powiedzieć, że właśnie w bessie tutaj te czterdzieści do sześćdziesięciu procent, gdy akcje spadną, to możemy mówić o bessie, chociaż niekoniecznie w tym przypadku, jak Wam powiedziałem w dwóch poprzednich scenariuszach. No a te korekty od dwudziestu do czterdziestu procent to jest coś normalnego. Przez sto trzynaście lat, od tysiąc dziewięćsetnego do dwa tysiące trzynastego roku na giełdzie amerykańskiej odnotowano trzydzieści dwa przypadki bessy oraz aż sto dwadzieścia trzy przypadki korekt. W kryptowalutach przez sto lat będzie tego, uwierzcie mi, dużo więcej, szczególnie jeżeli chodzi o korekty, bo korekty tutaj są stosunkowo szybkie, dosyć głębokie właśnie i ten rynek jest po prostu dużo bardziej dynamiczny, cały czas świeży, aktywny i szarga emocjami, szarpie bardzo mocno. Nie da się tego ukryć, więc osoby wrażliwe na takie rzeczy po prostu według mnie powinny omijać ten rynek z daleka, z tego względu, że nie będą się czuły dobrze. Przypomnę jeszcze, że warto inwestować tylko pieniądze, których tak naprawdę nie potrzebujecie, które możecie stracić, które nie posłużą Wam na zakup jedzenia za dwa tygodnie, czy nie chcecie po prostu za nie kupić sobie samochodu za kilka miesięcy, bo jeżeli będą te spadki, to będziecie sobie w głowie liczyć, co mogliście za to kupić, czego nie kupiliście, może być Wam źle. Inwestujmy tylko te, te pieniądze, które są nam totalnie zbędne, służą tylko i wyłącznie na inwestycje i robimy to w pełni świadomie. No i tutaj już portal investing kropka com twierdzi, że kurs Ethereum traci dziewiętnaście procent w bessie. Warte słowo podkreślenia, w bessie. Już nazywają to, co się dzieje w kryptowalutach bessą, z tego względu, że rzeczywiście według tej formuły i mnożąc sobie ją po prostu o to, co się dzieje na kryptowalutach, możemy stwierdzić, że jest to pewnego rodzaju bessa, jeżeli dwa poprzednie scenariusze się nie ziszczą. Więc teoria supercyklu i po prostu ten schemat Wyckoffa to są rzeczy, które być może będą miały miejsce. Warto o nich wiedzieć, ponieważ pomoże to niektórym inwestorom w podjęciu jakichś tam indywidualnych decyzji. No i właśnie, Ethereum spadło, wszystko spada i tutaj mamy ciekawy tak po prostu artykuł o tym, co polscy influencerzy krypto sądzą na temat krachu na Bitcoinie. I tak się zatrzymajmy tu na chwilę, bo według mnie to jest też dosyć, znaczy śmieszne nie jest, bo po prostu influencing to jest słowo po angielsku, które oznacza wpływ na coś, tak? Czyli influencerzy to są osoby wpływowe, które rzeczywiście mają wpływ. Influencerem może być każdy, influencerem może być twoja mama, bo powie ci, że masz założyć kapcie i ty je założyłeś, tak? Więc ma na ciebie jakiś wpływ. Ale jeżeli mówimy o tym w opinii publicznej, po prostu wyrażając swoje zdanie na ten temat w internecie czy gdziekolwiek, no to coraz więcej o, influen- o influencerach mówi się jako o osobach, które rzeczywiście mają kanały na YouTubie, jakieś tam Instagramy i tak dalej, ale jeszcze po polsku po prostu tego wyrażenia w sferze kryptowalut nie słyszałem, bo influencerki czy influencerzy kojarzą się często po prostu z takimi wydmuszkami na Instagramie, pokazującymi tyłek. No ale jednak świat się rozwija i to słowo zyskuje coraz więcej na wartości i będzie używane coraz częściej. No i właśnie, Bitcoin przechodzi największą korektę w bieżącym cyklu. Cena głównej kryptowaluty odnotowała spadek o pięćdziesiąt trzy procent, licząc od rekordu wszechczasów na poziomie prawie sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów z dnia czternastego kwietnia, no czyli było to jakieś sześć tygodni temu. Nie brakuje opinii, że tak duży spadek i utrata wielu obszarów wsparcia jest sygnałem zakończenia rynku byka i początku długoterminowej bessy na kryptowalutach. No i tak naprawdę tu się wypowiada kilka osób, między innymi właśnie Phil Konieczny. Bardzo polecam, ja tutaj nie jestem, wiecie, taki konkurencyjny, sam oglądam wiele kanałów kryptowalutowych, sam porównuję moją opinię do innych i również czerpię wiedzę, więc Phila polecam, tak? Jest to osoba, która od już od paru lat tak naprawdę na tym rynku nam tutaj pokazuje, co robi. W większości to, co mówi, się sprawdza, jest na pewno rozsądny, nierozrzutny i robi to no, z zimną głową. No i wypowiedział się on, że na korekty po prostu na poziomie pięćdziesiąt procent nie można na pewno nazwać zdrową. Nikt nie jest w stanie odpowiedzieć na pytanie, czy to koniec hossy, bo nikt nie ma kryształowej kuli. No i tutaj oczywiście się zgadzam. Natomiast patrząc na cykle, matematykę, to ile osób wchodzi do rynku, czyli to, o czym Wam mówiłem, o tych rejestracjach na giełdzie, nawet pomimo tego, że są spadki, a co najważniejsze, patrząc na dane analizy on-chain, nic nie wskazuje na koniec hossy. Czy tak będzie? Zobaczymy. No i przejdźmy właśnie płynnie do ostatniego scenariusza, czyli do tego, że hossa dalej będzie trwała w najlepsze, przyjmując po prostu, że to, co się stało, ten pięćdziesięcioparoprocentowy spadek na Bitcoinie, to była największa dotychczas i najbardziej bolesna korekta w świecie kryptowalut, jeżeli właśnie nie nazywamy jej bessą. No i wyznaczy ona na pewno nowe reguły gry, tak? Bo jeżeli teraz rynek by odbił, to mamy sytuację, w której hossa trwa dalej, mamy ten rynek byka i po prostu mm, pięćdziesięcioparoprocentowy spadek nie zatrzymał tego pociągu i dalej on sobie jedzie. Hossa, czyli po prostu długotrwały trend wzrostowy różnych aktywów czy papierów wartościowych, no i właśnie na przykład kryptowalut. Potoczna nazwa nawiązuje do metody ataku byka tym razem. Uderza on rogami z dołu do góry. Fajne takie porównanie do zwierząt. Jak długo potrwa obecna hossa na rynku kryptowalut? Rozmowa ze Sławkiem Zawadzkim. Co my tutaj mamy? Czytałem ten artykuł właśnie przed tym filmem, żeby się dowiedzieć, co też inne osoby co sądzą na ten temat, no ale właśnie nie możemy tutaj za dużo przeczytać z tego względu, że ten film trzeba obejrzeć. I chodzi też o to właśnie, że Bitcoin jeszcze na czas pisania artykułu miał około pięćdziesiąt procent udziału w całym prężnie rozwijającym się rynku wirtualnych walut. Teraz są to czterdzieści cztery procent, ale osoby, które bacznie śledzą rynek, wiedzą, że nawet poniżej czterdziestu procent wartości łącznej kapitalizacji widzieliśmy w Bitcoinie, a więcej było w altcoinach, więc końcówką tego, tej domniemanej korekty, przyjmując po prostu teorię dalszej hossy, był mocny alt season, który mógł potrwać dłużej według mnie. Nie chodzi o takie moje, wiecie, tutaj e, potrzeby, czy, czy to, że chciałbym, żeby on dłużej potrwał, ale gdyby nie ten właśnie fraud cały i te negatywne informacje, to według mnie Ethereum mogłoby się zbliżyć kapitalizacyjnie do Bitcoina i nawet go na chwilkę wyprzedzić. I nie mówię tutaj o cenie, że Ethereum kosztowałoby tam pięćdziesiąt tysięcy dolarów czy ileś, tylko mówię o fakcie, że jeżeli Ethereum by było około osiem tysięcy dolarów, osiem i pół, to już kapitalizacja by tego Bitcoina na tamtym poziomie przegoniło i byłoby pierwsze. Trzeba zawsze brać pod uwagę ilość monet w obiegu, po prostu cyrkulację tego wszystkiego, a nie fakt samej ceny, bo to jest zgubne i właściwie gubi dużo młodych osób na rynku. I też analityk BitBaya Sebastian Seliga wypowiadał się pod koniec zeszłego roku właśnie, jak ta hossa będzie wyglądała. No i tutaj dużo się nie pomylił, ponieważ powiedział, że ta hossa będzie trochę inna niż w dwa tysiące siedemnastym roku, ale też wypowiedział się właśnie w bardzo pozytywny sposób, że to wszystko dalej będzie się rozwijać, że będzie ta bańka domniemana, można to tak nazwać w teorii, i po prostu, że zobaczymy duże wzrosty. No i tak naprawdę patrząc na tą hossę z dwa tysiące siedemnastego łamanego na osiemnasty rok, tą końcóweczkę, właśnie widzimy, jak to tutaj wyglądało, czyli był jeden taki mocny po prostu e, cykl wzrostowy. Potem mieliśmy, wiecie, takie trochę tutaj zawahania, co, co dalej z tymi kryptowalutami, też bardzo mocną korektę. No i później e, mieliśmy tutaj kolejne wzrosty, czyli tutaj można to porównać właśnie tak samo do tego okresu e, od października do grudnia w zeszłym roku, a tutaj ten szybki wzrost nastąpił w ciągu tygodnia, ale my możemy go porównać do tego, co działo się po prostu aż do końca kwietnia w tym roku. No i potem mamy spadek. Patrząc na to właśnie z tej perspektywy, wygląda to dosyć podobnie. Co będzie? Słuchajcie, zobaczymy. Nowe osoby. Zachęcam do obejrzenia filmu na naszym kanale. Top siedem najgorszych błędów w inwestowaniu w kryptowaluty, których należy unikać. Też Wam tutaj link w górnym prawym rogu w tej chwili do niego załączę. Bardzo fajne opinie, bardzo wiele osób dziękuję właśnie za ten film, ponieważ pomogło im uchronić się od błędów. No i jeżeli dopiero zaczynacie lub jesteście po prostu średnio zaawansowani, to bardzo polecam go obejrzeć, ponieważ wielu osobom może pomóc zaoszczędzić, nie stracić i brnąć dalej w tym rynku. Jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie, tutaj znajdziecie linki do dwóch giełd. E, tutaj, gdzie jest napisane, że kupuję altcoiny, to jest giełda Binance, ponad trzysta pięćdziesiąt różnych kryptowalut. Naprawdę polecam się zarejestrować. Podstawowa giełda, jedna z największych na świecie. No i można sobie na przykład z BitBaya, ładując sobie polskie złotówki, przesłać od razu bitcoina, a na Binance też można po prostu doładować sobie konto kartą. Więc to jest właśnie Binance, tak wygląda, linki znajdziecie w opisie, a to jest polska giełda BitBay. Ostatnio o niej trochę jest dużo do mówienia, ale według mnie nie jest źle, mnie nie zawiodła od czterech i pół roku około, sobie tutaj prężnie działa, jest w ogóle starszą giełdą niż Binance. Binance powstał w dwa tysiące siedemnastym roku, a BitBay w dwa tysiące czternastym. Teraz Sylwester Suszek odszedł, tutaj widzę z prowadzenia giełdy, amerykańska spółka ją przejęła, ale dalej wszystko jest ok. Oczywiście dużo osób też mówi, że wiecie, że są te wasze zapytania rozpatrywane w dwa tygodnie czy w trzy, ale trzeba wziąć pod uwagę fakt, że giełdy, tak jak wspomniałem wcześniej, są zapchane, bardzo dużo ludzi się rejestruje i ciężko tak nagle potroić na przykład etaty osób w obsłudze klienta i od strony technicznej. Jakby te osoby potem by trzeba było zwolnić, a koszt rekrutacji i tak dalej na na przykład pół roku zatrudnienia tych osób i potem zwolnienia ich to nic przyjemnego i wiele po prostu firm nie może sobie na to pozwolić, więc radzę po prostu poczekać, cierpliwości, a wszystko będzie dobrze. Dzięki za oglądanie tego filmu, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych. Cześć!